Cześć, ja nazywam się Rostik i prowadzę YouTube kanał poświęcony inwestowaniu na giełdzie. A w dzisiejszym filmiku chcę porozmawiać z Wami, jakże zacząć inwestować, czyli krok po kroku, co potrzebne dla tego zrobić. Ale przed samym początkiem danego filmiku prosiłbym Was zasubskrybować mój kanał i postawić like. Dziękuję wszystkim. I tak, zacznijmy. I pierwszy krok, Wam potrzebno obrać strategię inwestowania. A jakie mogą być strategie? A zaraz Wam powiem. Pierwsza i najbardziej popularna właśnie strategia na giełdzie to powiększe-, powiększenie swojego kapitału. Czyli na przykład zainwestujecie w akcje jakiejś spółki, nie wiem, tysiąc złotych, a za pięć lat wasze tysiąc złotych już będą warte pięć tysięcy. Wy sprzedajecie, macie z tego zysk, zapłacicie podatki, pamiętajcie o podatkach, no i jesteście szczęśliwi. Następna strategia polega na tym, żeby kupować akcje, które wypłacają dywidendy i regularnie od tych spółek dostawać dywidendy, czyli taki sobie dochód pasywny. I właśnie tam, nie wiem, inwestujecie tysiąc złotych na przykład w daną spółkę, ona wam regularnie każdego roku wypłaca pięćdziesiąt złotych. No i w sumie nawet cena, czyli wartość danej spółki też może wzrastać i wasze środki, na przykład tysiąc złotych za pięć lat będą warte, nie wiem, dwa tysiące, trzy tysiące złotych, ale pomimo tego dana spółka będzie wypłacać wam dywidendy. To są dwie takie główne strategie dla inwestowania, ale oczywiście wy możecie nawet kombinować, czyli na przykład połow-, połowę swojego kapitału przeznaczyć na spółki, które wypłacają dywidendy, a na przykład drugą połowę na spółki, które regularnie na przykład powiększają swój zysk i tam wzrastają w cenie, tak? Czyli są, możecie kombinować jak chcecie. Następne, następny krok to Wam potrzebno postawić przed sobą cel. Czyli na przykład ja wiekiem dwudziestu pięciu lat mam teraz na przykład, tak? I chcę w czterdzieści lat wyjść na dochód pasywny gdzieś w granicach, nie wiem, tysiąca złotych, tak? No i potrzebno dlatego właśnie postawić przed sobą taką cel, żeby wiedzieć, że ja na przykład muszę co miesiąc o-, odkładać, czyli nie odkładać właśnie, a inwestować, nie wiem, dwa tysiące złotych, żeby za dziesięć lat na przykład dostawać dochód pasywny tam, nie wiem, tysiąc złotych, tak? Wy musicie postawić przed sobą taki właśnie cel.
Następnie Wam potrzebno obrać brokera. Broker, czyli makler po polsku, to jest taki pośrednik pomiędzy tobą a giełdą. Czyli ty nie możesz prosto, nie wiem, zadzwonić do jakiejś tam firmy i powiedzieć, ja chcę właśnie kupić akcje waszej spółki. Nie, tak to nie pracuje. Wam potrzebno właśnie zarejestrować się na stronie maklera i właśnie przez stronę maklera kupić właśnie akcje jakiejś spółki, którą wy chcecie, tak? Zobaczcie, na polskiej giełdzie ogólnie, G P W tak sobie nazywany, jest mnóstwo brokerów popularnych, tak? I prawie każdy bank daje prawo inwestować, czyli ma swoje, swoich maklerów, czyli takie jak mBank, czyli Millennium chyba ma, I N G na pewno ma, popularna właśnie, popularny makler właśnie w Polsce X T B, może nie, nie dobrze, niedobrze właśnie chyba nazywam go, ale właśnie linki będą pod danym filmikiem, tak? No jest mnóstwo, tak? Ale zobaczcie, właśnie żaden polski broker nie daje możliwości podpisać takiej formy W, W osiem B I N. Właśnie ta forma pozwala uniknąć podwójne opodatkowanie ze spółek ze Stanów Zjednoczonych. Czyli na przykład, jak, okay, jak wy kupujecie na przykład właśnie polskie spółki, tylko polskie, to możecie inwestować przez polskiego brokera. Nie ma problemu w ogóle i będzie nawet mniej problemów, dlatego że właśnie polski makler będzie wysyłać za was P I T na koniec roku, tak? Ale żaden zagraniczny broker tego niestety nie zrobi, tak? No i zobaczcie, właśnie będziecie inwestować przez, nie wiem, na przykład polskiego maklera, ale w spółki ze Stanów Zjednoczonych i będziecie dostawać od danych spółek dywidendy, to i nie macie właśnie formy tej podpisanej W osiem B I N właśnie, jaka pozwala uniknąć podwójne opodatkowanie, to w sumie zapłacicie trzydzieści procent podatku od dywidendy zamiast zwykłych dziewiętnastu procent. Bo zobaczcie, zwykle jeżeli macie podpisaną daną formę, to w Stanach będzie pobierane piętnaście procent tego podatku, a cztery procent właśnie musicie tą różnicę za dopłacić w Polsce, tak? Ale jeżeli nie macie tej formy podpisanej, to w Stanach Zjednoczonych będzie automatycznie pobierane trzydzieści procent.
No i to już właśnie jest dość spora taka kwota, trzydzieści procent od właśnie tej dywidendy. I tak dywidendy są małe, a to jeszcze trzydzieści procent właśnie będzie pobrane, no nie? Okej, polskie maklery to nie jest, nie ma żadnego problemu, bo możecie wpisać sobie w Google, wybrać tam przez mBank, jaki, jak ja, ja wam już mówiłem. A jakie są zagraniczne brokery? Zobaczcie, jedny z najpopularniejszych właśnie jest pomiędzy, pośród Polaków na przykład, to jest Interactive Brokers, jeden z najpopularniejszych i właśnie jeden chyba z największych brokerów na całym świecie, tak? Następny właśnie to jest Traiding dwieście dwanaście, to jest właśnie angielski e, e, makler, to jest też bardzo popularny i nie ma żadnego problemu, żeby tam się właśnie zarejestrować. No jest, ogólnie jest mnóstwo, na przykład ja inwestuję przez holenderskiego brokera pod nazwą DEGIRO. No i tak, wy już postawiliście przed sobą cel, e, obraliście strategię inwestowania, otworzyliście właśnie konto w maklera, no i następny krok to właśnie kupić akcje albo inne właśnie instrumenty finansowe, takie jak obligacje, E T F-y i temu podobne, tak? No i żeby kupić właśnie akcje samego brokera, to nie będzie z tym problemu ogólnie, bo wchodzicie, nawet oglądacie moje filmiki, to możecie nawet zobaczyć, jak to robi się przez na przykład stronę w brokera DEGIRO, albo tam, nie wiem, zobaczyć sobie, jest mnóstwo właśnie filmików pro Interactive Brokers albo Traiding dwieście dwanaście, z tym nie będzie problemu. No i w sumie tyle. I następne, co tak samo jest bardzo chyba ważne, to jest regularnie zasilać swoje konto, czyli regularnie właśnie inwestować. Czyli na przykład każdego miesiąca wy postanowiliście sobie, że będziecie inwestować tysiąc złotych i wy musicie to robić, nie, nie zwracając uwagi na to, że nie wiem, akcje jakiejś spółki spadły o trzydzieści procent. Wy po prostu kupujecie nawet na tym spadku i takim właśnie Takim sposobem pomniejszacie swoją e, średnią cenę zakupu i w perspektywie czasu to uzyskacie dość e, fajne wyniki, tak? No i w sumie tyle. Jeżeli dany filmik Wam się spodobał, no poproszę jeszcze raz e, like i zasubskrybować mój kanał. Jeżeli właśnie macie jakieś pytanie, no to proszę w komentarzu je zadać. Ja na pewno odpowiem. Wszystkim dziękuję i pa pa.